Kazimierz Prószyński to wynalazca, konstruktor aparatów filmowych, ale także reżyser i operator. To kolejny zapomniany polski wynalazca. Jego ojcem był twórca elementarza języka polskiego Konrad Prószyński, który powrócił z zesłania na Syberię do Królestwa Polskiego w tysiąc osiemset siedemdziesiątym trzecim roku razem ze Stanisławem Witkiewiczem. Zainteresowanie fotografią Kazimierz zawdzięcza niewątpliwie swojemu dziadkowi, Antoniemu Prószyńskiemu, który jako zesłaniec syberyjski za swoją działalność patriotyczną sam założył i prowadził w Rosji zakład fotograficzny. Kazimierz Prószyński już jako trzynastolatek wspólnie z przyjacielem ze szkoły, Mieczysławem Karłowiczem, późniejszym kompozytorem, urządzał domowe przedstawienia. Wykorzystywał on lustra, specjalne lampy, prowadził doświadczenia z elektrycznością, a także organizował seanse fotograficzne. Kazimierz Prószyński rozpoczął swoją edukację w warszawskim gimnazjum, a następnie podjął studia na belgijskiej Politechnice w Liège. Już jako student skonstruował pleograf, aparat do rejestracji i odtwarzania filmów. Na błonie fotograficznej o długości około stu pięćdziesięciu metrów wykonywał on trzy tysiące zdjęć na minutę, czyli pięćdziesiąt klatek na sekundę. Był to wówczas przełom. Prószyński opatentował pleograf w roku tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym czwartym, rok wcześniej niż bracia Lumière we Francji zgłosili wynalazek swojej kamery. Po powrocie do Warszawy kręcił wynalezionym przez siebie pleografem krótkie filmy pokazujące codzienne życie stolicy. Jest on również autorem pierwszych filmów fabularnych z udziałem polskich aktorów. Już w tysiąc dziewięćset drugim roku stworzył dwa krótkie filmy Powrót Birbanta albo Przygody dorożkarza. Louis Lumière, uważany za twórcę światowej kinematografii, powiedział o nim: ten człowiek jest pierwszy w kinematografii, ja jestem drugi.
Prószyński jest wynalazcą systemu umożliwiającego równomierny, skokowy przesuw taśmy filmowej, który minimalizuje drgania oraz migotanie obrazu, które w dawnych filmach było bardzo często obecne podczas emisji filmu. Filmy Prószyńskiego są perfekcyjne pod tym względem. W tysiąc dziewięćset siódmym roku rozpoczyna on pracę nad swoim kolejnym wynalazkiem, aeroskopem, czyli pierwszą na świecie ręczną kamerą filmową o napędzie automatycznym. Drżenie rąk kamerzysty było w tym aparacie skutecznie neutralizowane poprzez zamontowanie żyroskopu, który stabilizował obraz. Ciekawostką jest fakt, że kamera była napędzana sprężonym powietrzem. Zatem to urządzenie trzeba było podpompować po kilkunastu minutach kręcenia filmu. To właśnie za pomocą aeroskopu Prószyńskiego kręcono kroniki z frontów pierwszej wojny światowej. Obecnie możemy je często zobaczyć jako fragmenty filmów dokumentalnych albo innych programów telewizyjnych. W roku tysiąc dziewięćset trzynastym Prószyński konstruuje kinofon i dzięki niemu realizuje pierwsze filmy dźwiękowe. Jego wynalazek zapewnia bardzo dobrą synchronizację dźwięku z wyświetlanym filmem, co było wówczas piętą achillesową wielu innych wynalazków. Dźwięk był albo bardzo spóźniony, albo wyprzedzony. Prószyński jest wynalazcą bardzo wielu urządzeń, których unowocześnione wersje są stosowane do dzisiaj w profesjonalnych studiach filmowych. Na przykład telefotu, urządzenia przesyłającego obraz na odległość, i stereosa, czyli urządzenia umożliwiającego wyświetlanie wieloformatowych fotografii i obrazów, na przykład na ścianach kamienic i na ulicach. Ale zupełnie nowatorskim i właściwie zapomnianym wynalazkiem Prószyńskiego była miniaturowa kamera amatorska, która umożliwiała kręcenie bardzo krótkich. Wynaleziona przez niego technologia umożliwiła na zaledwie jednometrowej taśmie o szerokości dwunastu milimetrów zapisanie kilkunastominutowego filmu.
Było to możliwe dzięki zastosowaniu przez Prószyńskiego klatek o mikroskopijnych rozmiarach pięć na siedem milimetrów. Były one rozmieszczone na kliszy w rzędach po piętnaście sztuk i skanowane od lewej do prawej. Jednak aby uzyskać odpowiednią jakość obrazu, jego właściwą jasność i ostrość, Prószyński potrzebował do swojego wynalazku bardzo silnego źródła światła. No i dlatego musiał sam skonstruować silną żarówkę projekcyjną o mocy czterystu pięćdziesięciu watów. To również wynalazek Prószyńskiego. Podczas okupacji niemieckiej Prószyński okrywa się i podejmuje działalność konspiracyjną. W tym samym czasie pracuje nad swoim kolejnym wynalazkiem, autolektorem, który ma umożliwić czytanie zwykłych tekstów osobom niewidomym. W czasie Powstania Warszawskiego zostaje jednak aresztowany przez Niemców i wywieziony do obozu koncentracyjnego Mauthausen-Gusen, miejsca eksterminacji polskiej inteligencji. W tym niemieckim obozie umiera trzynastego marca tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku, nie doczekawszy wyzwolenia.